Cześć wszystkim! Z tej strony Mateusz, a to jest kolejny odcinek z R U S E.
Mieliśmy rację, Campbell. Celem Rommla było Al-Kasrain.
Co gorsza, zmobilizował włoskie czołgi z włoskiej dywizji Ariete.
Wow.
Spójrzcie na rozkład miasta. Są cztery podejścia.
To oznacza cztery punkty do obrony. Sądzicie, że to możliwe?
Raczej tak, o ile mądrze rozmieszczę działa przeciwpancerne.
Doskonale. Postaram się zapewnić wam wsparcie zwiadu. Majorze, pospieszcie się z zajmowaniem pozycji obronnych. Mogą zaatakować w każdej chwili.
Wow. Prolog naprawdę... Znaczy, nie prolog.
Samolot zwiadowczy w drodze.
Wstęp. Naprawdę był...
Powinniście wykorzystać maksymalny zasięg dział P P A N S, majorze. Rozmieśćcie je tak, by każde miało kilka linii ognia. Zwiększy to nasze szanse.
A co z piechotą? Nasi chłopcy nie mają broni przeciwpancernej.
Nie będą się nudzić, Kowalski. Zajmą się ochroną naszych dział przed piechotą wroga. Majorze, samolot zwiadowczy znajduje się nad wami.
Hmm. No to fajnie, ale gdzie wzmocnić ostatnią linię? No to tych będziemy mieli jako taką rezerwę. Myślimy ich nieco do przodu.
Wykryto ruchy nieprzyjaciela na południe od was.
Wow, haubice. <clears throat>
Alarm! Nadlatuje wróg!
Hmm, to niezbyt dobra wiadomość.
Co to są? A, Messerschmitty. No dobra. Cholera.
Straciliśmy Grasshoppera, sir. Został zestrzelony.
Nie miało się tak potoczyć.
Szlak! Zestrzelili samolot zwiadowczy. Jesteśmy ślepi.
Może, ale nie głusi.
Fuck.
Dzięki kilku geniuszom z miejsca zwanego Bletchley Park możemy rozszyfrować ich meldunki.
Możemy ich podsłuchiwać? Więc czemu do cholery nie robiliśmy tego od paru dni?
Gdybym tu dowodził, to tak by było. Mimo wszystko powinniśmy teraz dostawać niemieckie meldunki zaraz po ich wysłaniu.
To da nam jakąś szansę. Jak to działa?
Wybierz strefę, którą chcesz podsłuchać, ja znajdę częstotliwość i uruchomię system. Doskonale. Sprawdźmy, jak to działa.
O, nasłuch. A, fortele są bardzo przydatne. Tylko że na razie mam dostępny tylko jeden. No, pięć minut to trwa.
Rewelacja! Spójrzcie, majorze, możemy przewidywać ruchy wojsk osi. Pamiętajcie, majorze, że możecie prowadzić nasłuch ich łączności. Jeśli nie złamiecie kodów i nie poznacie ich planów, będziemy musieli się wycofać.
Uwaga, majorze. Dywizja Ariete otrzymała rozkaz ataku od południa.
Oho. Nie ma tu niestety zbyt dużego zasięgu. Można ich też tu umieścić. Ale żeby się pośpieszyli. O, cholera, ten las ich niestety nie kryje, ludziska. No przynajmniej czołg jeden już padł. Wow, bardzo skuteczny przeciwko piechoty. Przeciwko piechocie. Kar Carro Armato.
Wasze działa P P A N C to jedyne, co powstrzymuje tamte czołgi. Postarajcie się ich nie stracić, okej?
Wyślemy ich nieco do przodu, żeby piechota prędzej wyeliminowała. Jak długo muszę? Nie chcę żadnego działa. Nie powiedzieli mi, kurczę bele, niestety. Jak? A to przynajmniej aktywujemy.
Zaatakują od zachodu.
Spore siły. Dobra, tu Niemcy, a wszędzie Włosi. Dobra, niech się już rozmieszczą. A tylko włoska piechota. Nie strać żadnego z dział. Czemu kurczę mi nie pokazuje forteli?
Nadciąga piechota, szykujcie się!
Aby osłaniać swoje działa P P A N C, powinniście rozmieścić piechotę.
Najważniejsze, żeby nie zaatakowali z tej strony. Tu się da łatwo utrzymać. Ach, czemu nie mam prędzej w fortelu szpieg? No atakujcie! A, na szczęście krótka salwa i nie ma. Aha, padł mi jeden żołnierz. Spora ta mapa.
Potem to już nawet będzie ciekawa zabawa. Gdzie będzie trzeba, będzie więcej klikania. Wow. No i kurde, tutaj zaraz się złomowisko zrobi. Będzie więcej, no, później będzie więcej klikania i więcej napierdalania. No, jest jeden fortel. Co to jest? A, P czterdzieści na szczęście. Tu? Francuzi. B jeden jest trzydzieści pięć. A na południu Amerykanie. Gdzie jest skuteczny zasięg tego działa? A, nawet solidny. Się nie, się już nie muszę martwić. Nieźle, Messerschmitty i P czterdzieści. Skąd ja to wiedziałem, że P czterdzieści będą zaraz spadać? Szmelc spod Biedronki. Oho, ho.
Włoskie czołgi nadjeżdżają od wschodu.
Majorze, będziecie musieli utrzymać pozycję. Na otwartym terenie nas rozniosą.
Wow, atak ze wszystkich stron. Nie mów, że teraz jeszcze niemieckie odwody pancerne mnie atakują. Nie chcę piechotę, chcę działo.
Brawo, majorze. Żaden nie przeszedł przez waszą obronę.
Chociaż nie, działo jedne tu zostawię. Jak długo? Na... Tu mi pokazuje? Fortel nasłuch. Trzymaj. Niestety, nic mi nie wiadomo, jak długo będę musiał utrzymać to miasteczko. Rozstawimy zaraz obok siebie. <clears throat> Tutaj na szczęście ich odciągają Francuzi. Jak dwudziestka jedynka tutaj ruszy, to będzie kiepsko. Hmm, te wsparcie będzie dobrze.
Spadochroniarze? Wy, Jankesi, rzeczywiście przysyłacie porządne posiłki.
Mhm. Dub, jeden pocisk. Dobra, czołg zniszczony. Chwila, to jest piechota czy spadochroniarze? Piechota. Spadochroniarze są lepsi.
Uwaga! Tym razem piechotę wspierają czołgami.
Wow. Okej, się, kurde, z... a ci są tam. No tu ich potrzebuję. Tu widzę same czołgi atakują. O, dwa fortele aktywujemy. I tu. I tu. osiem i pięć minut, nieźle. No ci spadochroniarze to ich roznoszą.
Jest! Oddział z dwudziestej pierwszej Pancernej zbliża się do Alcazrain od północy.
Fuck. To co? To to jest północ. Szybko niech te działo przeciwpancerne się tu przemieści. Tu sobie jedno poradzi. Ci Włosi tam zbytnio jednostek nie przysyłają. Gorzej z całą dwudziestą pierwszą. Kurde, ci się tam wszyscy jarają. No nieźle. Jak się dobrze roz-, rozrzuci siły, to jest wszystko git.
Imponujące, majorze. Na razie żadne natarcie się nie przedarło.
Zwykle wystarczy jedno działo. No tu lepiej dwa. No piechoty za bardzo nie ma, widzę. Dwie niezidentyfikowane. Chwila, a tu mam trzy oddziały. To jednego, jeden wysyłam tutaj. Nie ma bata. A tutaj się za bardzo martwić nie muszę. To działo przeciwpancerne przysyłam też tutaj. Piechota? Spadochroniarze, tylko piechotę tu prze-, przemieszczę. Bo tutaj nie ma już ża- żadnego celu. No, dawaj, nasłuch. To się, kurde, za bardzo nie przyda. Tam też już jest dana lekka jednostka. No to tylko ta nieszczęsna dwudziesta pierwsza nas atakuje. Chociaż tych wolę tu zostawić. Działo przeciwpancerne ustawia tutaj. Zaraz, kurde, się to skończy. O, pancer cztery jedzie. <clears throat> Wow. Wytrzymały.
Zbliża się Panzer cztery.
Przygotujcie się, majorze, to jeden z tych nowych typów.
No, po kilku salwach już nie istnieje.
Po co się zbliżali? To wszystko?
Skopy się wycofują. Daliśmy radę. I to bez straty nawet jednego działa P P A N C. Imponujące, majorze.
Wystarczyło dobrze siły rozmieścić. Dobra. No to to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was do następnych. Żegnam!